Cześć, witam na kanale Warsztat RPG. Ja jestem Amnezja i dziś odpowiemy sobie na pytanie, czy trzeba umieć sci-fi, żeby zagrać w Coriolisa. Zaczynamy!
Warsztat RPG.
Jak już może o mnie wiecie, jestem jedną z tych osób, które najgłośniej krzyczą, że nie znoszą sci-fi, ale jednocześnie dość niedawno w tym roku skończyłam dwuletnią kampanię właśnie science fiction. I kiedy Irek próbował mnie zaprosić na tamtą kampanię, to powiedział kilka słów, które, wiecie, dość mocno gdzieś tam wryły mi się w głowę i może nie do końca, że zmieniłam podejście, bo nadal, jeżeli ktoś mnie zapyta, nadal mówię, że nie lubię sci-fi. Ale coś się zmieniło, a mianowicie zmieniła się perspektywa. No bo zastanówmy się, czym charakteryzuje się to sci-fi? Odpowiedzcie sobie na to pytanie. I wiecie, moja odpowiedź to jest statki kosmiczne, w ogóle kosmos, nie wiem, walki kosmiczne, miecze świetlne i jakby to jest dla mnie vibe, o którym ja myślę, kiedy myślę o sci-fi. O dużej technologii, której nie ogarniam i nie mam chęci w ogóle poznawać. I teraz odpowiedzmy sobie na to pytanie, czy moja postać musi to wszystko ogarniać? No słuchajcie, nie. Bo wiecie, science fiction też ma swoje jakieś tam podgatunki, nie będę tutaj w ogóle w to wchodzić, bo to nie jest film na ten temat. W każdym razie ta moja postać, która siedzi sobie gdzieś na jakiejś zapyziałej planecie, ona w ogóle się nie musi na tym znać. I ja też nie muszę się na tym znać. Bo wiecie, dla, nie wiem, mojej Astrid, która jest wielką dziennikarką, to nie jest istotne w ogóle, nie wiem, jakby kwestie techniczne, jeżeli chodzi o latanie, czy z jakiego konkretnie pistoletu strzela, jeżeli naciśnie spust i strzela, prawda? To w ogóle nie jest istotne. Dla mnie istotne jest to, żeby ktoś przewiózł mnie jakby wielką dziennikarkę na inną planetę, żebym ja sobie mogła nakręcić swój zajebisty reportaż. I to jest istotne dla mojej postaci. Albo wiecie, postać pochodząca z jakiejś totalnie zapyziałej planety, która nagle jakimś cudem, nie wiem, to już jest jakby kwestia interpretacji, dostaje się na Coriolisa i wszystko jest po prostu dla niej nowe. To znaczy, jeżeli cała reszta ekipy mocno ogarnia sci-fi, a ty jesteś po prostu takie dziecko we mgle, jeżeli dla wszystkich to jest okej, to dlaczego nie wykorzystać tego jako postać? Po prostu najzwyczajniej w świecie. Po prostu ani ty, ani twoja postać nic nie wiecie i teraz wow, to fajnie świeci i naciskasz guzik. No może coś wybuchnie, ale w zasadzie czemu nie? Albo wiecie, moja postać się zna, ale czy ja muszę? No nie, w ogóle nie muszę. Po pierwsze, mamy opisy w podręczniku i fajne grafiki, które dość fajnie obrazują te wszystkie elementy, więc nie musisz się zastanawiać, jak wygląda jakiś tam Tutaj pokażę jakąś nazwę z podręcznika. Właśnie tą. Nie pamiętam, sorry. I jakby kwestia tego możesz sobie wyobrażać zupełnie inaczej. Ja w mojej kampanii sci-fi cały czas wyobrażałam sobie, że ja strzelam ze zwykłego karabinu, a potem się okazało, że on strzela jakimiś magnetycznymi pociskami. W ogóle o tym nie wiedziałam. 2 lata nim strzelałam, tym samym karabinem od samego początku. I co? No i się na koniec dowiedziałam, czy to miało znaczenie, czy to miało jakikolwiek wpływ na kampanię. No nie miało, bo jakby z czego są te pociski, to nie było istotne. Najzwyczajniej w świecie. Na początku kampanii i tak wybierzesz sobie najprawdopodobniej wulkana, to jest taka marka broni, bo jest tani, albo karabin, bo jest jeszcze tańszy. Później z czasem, jeżeli chcesz, to gdzieś tam możesz sobie eksplorować, ale jeżeli nie, no to tak jak mówię, w podręczniku są krótkie opisy, jak działa konkretna broń i mamy statystyki. Tak naprawdę statystyki to jest to, co nas interesuje najbardziej. W twoich wyobrażeniach twoja broń może wyglądać zupełnie tak, jak sobie wymarzysz. Ważne, żeby działała mechanicznie, tak jak wszystkie inne. I tyle. Dobra, ale zobaczmy, co jest napisane w podręczniku o wulkanach. Wulkany strzelają mikrorakietami z wybuchowymi głowicami. Strzelanie i przeładowywanie jest w nich mechaniczne i nie wymagają zasilania ogniwami. Mają one małą siłę odrzutu, co sprawia, że świetnie się nadają do strzelania seriami. Łatwo je podrobić, dlatego są powszechne w całym horyzoncie, tak samo jak amunicja do nich. I to jest w opisie. Wiemy, że ta broń jest mechaniczna, wiemy, że nie potrzebuje żadnych ogniw, wiemy, że jest powszechna i to nam na ten moment wystarczy. W zasadzie będzie działać jak, nie wiem, zwykły pistolet. No to jest po prostu zwykły pistolet. Tylko nazywa się wulkan i wygląda bardziej fancy. Zresztą zobaczcie sobie, jak wygląda. Dokładnie taka sama zasada jest z pancerzami czy innymi elementami. I co jest ciekawe, tutaj takie drobne elementy mają fajne wschodnie nazwy. Dobra, ja się tutaj tak skupiłam na graczach, ale co z mistrzem gry? Pomyślcie sobie, no dobra, amnezja, ale mistrz gry to chyba jednak musi znać się trochę, nie? Gówno prawda, w ogóle nie musi się na tym znać. Dlaczego mistrz gry nie miałby się razem z wami uczyć? Wiecie, sesje. Możecie w ogóle zacząć w ten sposób, że po prostu przylatujecie na jakąś planetę i pierwsze 2-3 sesje rozpoczynacie na tej mniej zaawansowanej technologicznie planecie i dopiero z czasem ogarniacie jakieś tam trudniejsze rzeczy. Nawet jeżeli coś jest bardzo zaawansowane technologicznie. Uważam, że mistrz gry w ogóle nie musi się na tym znać. Zresztą mam wrażenie, że na większości rzeczach, o których prowadzimy, no to się jednak człowiek aż tak dobrze nie zna. Owszem, z czasem jak chcesz się zagłębić w jakiś temat, no to oglądasz jakieś filmiki na YouTubie, czy rozmawiasz z ludźmi, którzy się na jakiś temat znają. Ale nie jest to aż tak powszechne. Tak, kiedy korzystamy z leczenia, to nie opisujemy jak, nie wiem, odkażamy, szyjemy rany. I w tej sytuacji może być dokładnie tak samo. To nie ma konkretnego znaczenia. Ważne, wiecie, w podręczniku są napisane efekty, czyli jeżeli coś się odpali, to co wydarzy się potem, jaki będzie efekt tego poczynania. I to w zasadzie powinno wystarczyć. Wiecie, ludzie bawią się na zupełnie różne sposoby. Zupełnie różne. I owszem, niektórzy będą mieli fun z tego, że będą sobie te technologiczne nazwy, będą sobie tłumaczyć, jak coś działa i jakby będą się bawić tą stroną, ale można bawić się zupełnie, zupełnie w inny sposób. Jeżeli chodzi o to, jak można grać w Coriolisa, w sensie jakie są możliwości grania w Coriolisa, to będzie o tym osobny film. Pamiętajcie, że podręcznik zawiera wszystko, czego potrzebujecie. Nie potrzebujecie nic więcej oprócz podręcznika głównego. Tam jest wszystko napisane, nawet nie musicie go calusieńkiego przeczytać od jakby deski do deski. Nie ma takiej potrzeby. Ważne, żebyście wiedzieli, gdzie szukać. Co was konkretnie interesuje. Pamiętajmy, że Coriolis to nie jest tylko sci-fi. To może być świat wypełniony pięknymi, mrocznymi baśniami. Wszystko we wschodnim klimacie. Albo i nie. A mrok z pomiędzy gwiazd nie musi być sci-fi. Do zobaczenia. Cześć.